Cześć siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy się bawić. Ponieważ jest to mój pierwszy odcinek na moim kanale, to pójdziemy się zapoznać z moim bratem i moim kuzynem. Jak będzie chciał się pokazać, to będzie Olek jeszcze. I zobaczcie. Zobaczcie reakcję. No po prostu przyjdziemy się zapoznać i nagramy jakiś odcinek śmieszny. Chodźcie. Chodź, Stasiu.
Nie.
Dzisiaj pokazuję ci. Nie, chodzi mi o inną rzecz. Dziś teraz nagrywam odcinek.
Siema, siema.
O, wbijajcie do mojego brata na kanał. No.
Polski Ziemniak dwa trzy jeden. I subskrybujcie Basię tam, tam w rogu i tam gdzieś jest dzwoneczek.
Jeszcze łapka w górę i
A łapka w górę jest tam.
tutaj gdzieś, o gdzieś tutaj.
No, gdzieś tam, o, tam, o.
No.
Nie, tam. Tam.
Dobra. Nie przedłużając, zaczynamy. Stasiu, przedstaw się.
Polski Ziemniak dwa trzy jeden.
Oczywiście on nie, nie jest chętny, ale można to.
Ja muszę teraz montować swój, fil- swój filmik. I muszę dać ten
Dobrze. I oczywiście
link do opisu.
i, i oczywiście zrobimy w, w kolejną sobotę. W sobotę zrobimy kolejny odcinek. Tam jest właśnie Mati, który sobie gra. No więc będzie ciekawie. Tu jest mój chomiczek tam w kołowrotku. Nie widzicie go, więc ja idę bliżej troszeczkę.
Nothing at all.
Wpadajcie do mojego brata na kanał, bo film był dokładnie tak samo jak ja. I zobaczcie, tutaj jest...
Nie nagrywaj identycznie.
Ale nie, ja nie mam takiego samego. Ale o to mi chodziło, że mój brat miał właśnie taki filmik, że czy Freduś zje cały kalendarz adwentowy. Ogólnie to mój chomik wżera cały kalendarz adwentowy. No i teraz go montuję. Muszę trochę poczekać. I tak będziemy chyba zakończać, bo na razie to jest mój drugi odcinek na trzy lata. Dobra, to pa!